W październiku dwa tysiące osiemnastego roku w naszej szkole odbyło się spotkanie profilaktyczne przeprowadzone przez pana Roberta Rajcę, y, na którym dowiedzieliśmy się, jak i na jaką skalę hospicjum ALMA SPEI prowadzi działalność. Postanowiliśmy zaangażować się w pracę na rzecz dzieci i przekazać im jak najwięcej radości oraz uśmiechu. Poznaliśmy bliżej podopiecznych, y, którzy zachęcili nas do tego, aby pomagać i wywołali w nas wielkie wzruszenie.
Mogliśmy też spełnić marzenia podopiecznych. Zebraliśmy pieniądze i zakupiliśmy prezenty, o których właśnie dzieci marzyły i napisały nam to w listach do Świętego Mikołaja.
Every hurt, every scar, every secret, you just love me. Oh, when everything's not fine.
Wspólnie koordynowałyśmy akcję w naszej szkole i muszę przyznać, że byłam bardzo dumna z moich kolegów i koleżanek, widząc, jak chętnie i jak liczną grupą chcieli się włączyć do akcji i pomóc.
Po zakończeniu całej akcji mm, pojechaliśmy przekazać zakupione rzeczy i w tym wydarzeniu uczestniczyłam między innymi ja i moje koleżanki. E, I byłyśmy zdumione tym, jak rodziny e, cieszą się na nasz przyjazd, na to, że ma kto im pomóc i e, że są wspierane.